Równania z procentami. W tym filmie zrobię kilka takich zadań, dosłownie tylko kilka, z racji, że równania z procentami, to, że tak powiem, nawiązując do tytułu, to jest to jakiś procent, jakaś część w ogóle równań. To akurat jest taka odrębna część równania z procentami, ale są zwykłe równania i tak dalej. To jest po prostu jakaś tam część całości, jeżeli rozumiesz. A jeżeli się pogubiłeś, to nie ma to znaczenia, bo będziemy teraz robić po prostu normalne zadania tekstowe z procentami. No to tak. Podczas trzydniowego wyjazdu Jacek pierwszego dnia wydał 35% posiadanych pieniędzy, drugiego dnia o 140 zł więcej niż pierwszego dnia, a trzeciego dnia resztę, czyli 50% tego, co wydał drugiego dnia. Ile pieniędzy wydał Jacek na wyjeździe. Od razu na samym początku i to, co powiem, nie tyczy się tylko tego działu, tej kategorii, ale wszystkich zadań z równaniami. Uwierz mi, że bynajmniej ja, nie mówię, że nikt, ale no bardzo, bardzo mało osób będzie w stanie rozwiązać to zadanie bez rozpisania danych. Za każdym razem tak naprawdę trzeba wypisać dane, bo bez tego wyjdą jakieś dziwne krzaki, jakieś dziwne liczby, także zapamiętaj, za każdym razem zapisuj sobie dane. No nie zginiesz z tym. No to tak, mamy 3 dni wyjazdu, no to załóżmy jest pierwszy dzień, jest sobie drugi dzień i jest sobie trzeci dzień. No to tak, pierwszego dnia wydał 35% posiadanych pieniędzy. Dobra, X można sobie tam zapisać, że to są ogólnie pieniądze, ale nie trzeba tego pisać. Co ja napisałem? Pieny i ondze. Ok. No i tak, pierwszego dnia wydał 35% z tych pieniędzy. Dobra. I od razu ja nigdy nie lubię zapisywać jakoś tego w procencie. Ja zawsze wolę przejść na ułamek dziesiętny, że jest to 0,35x. I jakoś nie lubię pisać procentów i czy tobie radzę, musisz wybrać. Ja akurat polecam zapisywać od razu tak, bo tak to jest dodatkowa jakaś tam linijka, potem jest dodatkowa, no w sensie dodatkowa linijka, żeby potem to przemielić z tego na to. Także ja polecam zapisywać to w ułamku dziesiętnym, to jest dokładnie to samo. Ok, drugiego dnia o 140 zł więcej niż pierwszego dnia. No to co, zapisujemy właśnie to 0,35x i wydał więcej o 140 zł, dlatego tutaj też zapisujemy dodać 140. Pierwszego dnia wydał tyle, ja nawet już to chyba wymażę, nie będziemy sobie tutaj utrudniać i czynić zapisu jeszcze bardziej skomplikowanym niż jest, także o tak. Jeszcze trzeci dzień, a trzeciego dnia resztę, czyli 50% tego, co wydał drugiego dnia. No to od razu wiemy, dobra, 50% to jest inaczej połowa, czyli 1 druga, czyli 1 druga tego, co wydał drugiego dnia, czyli 1 druga tego. I ja nawet, żeby pokazać, że tutaj za dużo nie trzeba pisać, tylko wystarczy to dosłownie przepisać. O, to wygląda tak. Bardzo przepraszam, małe cięcie, ale chwyciła mnie alergia.
Hapsiu.
Także już nagrywam, może mam trochę inny głos, ale no sorry, zaraz mi się unormuje. Wracając, ile pieniędzy wydał Jacek na wyjeździe? No i teraz jak ułożyć tutaj równanie? Ogólnie tutaj kończy się proces procentów. W ogóle skończył się już wtedy, gdy zamieniliśmy to na liczby dziesiętne, na ułamki dziesiętne. No to teraz montujemy. Tylko jak to zmontować, jak to powiązać? I teraz tak, chodzi o to, jak sobie zapisaliśmy, że x to są ogólnie pieniądze, jakie miał, jakie wydał, no to co? Wydał tak, pierwszego dnia tyle, drugiego dnia tyle i trzeciego dnia tyle. I to wszystko to są jego pieniądze. No to mówiąc najprościej, ja to nawet nie będę tutaj za dużo pisał, tylko zrobię tak. To pierwszy dzień, tu jest drugi dzień i tu jest trzeci dzień. Aha, trochę mało miejsca. Tak. I to są jego pieniądze. I już tutaj daję znaki, że to jest jego pierwszy dzień, czyli pierwszego dnia. Drugiego dnia wydał właśnie tyle. Nie trzeba tutaj pisać tego nawiasu. Można, jak ktoś chce, to może napisać, ale jakby tutaj był minus, no to nawias obligatoryjnie. Ale że jest plus, to można mieć to w dupie. I jeszcze dodać trzeci dzień i to są jego właśnie wydane pieniądze x. No i teraz tym sposobem musimy ten zapis jakoś zmielić, żeby był w formie x jest równy tyle i tyle. No to jak to dodajemy, no to dobra, co można tutaj już na początek zrobić? Można dodać to, bo to są wyrazy tutaj podobne, czyli będzie to 0,7x dodać. No 140 na razie trzeba przepisać, ale to bym wymnożył właśnie przez nawias, tą jedną drugą razy to i jedną drugą razy to. No to połowa 0,35x to będzie, o kurde, to będzie połowa z tego, czyli 0,175, chwila, tak? Tak, x. No i dodać połowę ze 140, to będzie 70 i to jest równe x. Dobra, no to teraz możemy znowu to posegregować, że tutaj to jest wyraz podobny to i to, tak samo tutaj. No to co, dodajmy te xy i to będzie 0,88875x. No to dodać teraz te zwykłe liczby i to będzie idealnie 210 i to będzie x. Teraz chcemy mieć x na jednej stronie, liczbę zwykłą tam po drugiej, czyli x byłby równy, no nie, najpierw jeszcze x i to musimy przerzucić na drugą stronę. Zarazem zmieni znak, czyli x minus 0,875 i to będzie inaczej 210. No i teraz tak, x to de facto to jest no 1, tak? No to jak od tego odejmiemy właśnie tą część, no to wyjdzie 0,125, czyli 125 tysięcznych x oczywiście i to będzie 210. No i teraz ja akurat Kiedyś tam nagrałem taki film o charakterystycznych ułamkach, no i to jest właśnie charakterystyczny ułamek, czyli 125 tysięcznych. Jak to pomnożymy sobie razy 8, no to x będzie równy 210 razy 8, o kurde, 200 razy 8 i 8 razy 10 to będzie, dobra, 1680. Jak ktoś tego nie zauważył, no to trochę się jednak pomęczy, ale dobra, nie będę mówił, że no trzeba było się nauczyć. Znajdziesz jakiś sposób na pewno, ale jak wie się, że to jest inaczej 1/8, no to wtedy sprawa wygląda o wiele prościej. Jakie było pytanie w ogóle? Ile pieniędzy wydał Jacek na wyjeździe? No to wydał 1680 zł. Zadanie kolejne, które jest, ajajaj, o zgrozo, te wszystkie jakieś solanki, te takie, no po prostu chemia, jak ja tych zadań nienawidziłem, tak tego nienawidziłem. Co prawda jest matematyczny sposób, no i no jak najbardziej ten temat jest w zasięgu ręki, żeby był na sprawdzianie, no bo jednak procenty, jednak równania, no to trudno, trzeba zrobić. Następne zadanie będzie trochę bardziej typowe. Zatem tak, woda morska zawiera 5% soli. Ile litrów słodkiej wody należy dolać do 45 litrów wody morskiej, aby zawartość soli w roztworze wynosiła 3%? Powtórzę, nienawidzę chemii. Nienawidzę. A to jest tylko z tego względu, bo można to zrobić matematycznie i tak będziemy musieli to zrobić. Tutaj jest metoda na kubły, na pojemniki, jak zwał, tak zwał. Otóż tak, mamy wodę, 5% soli. Ile litrów słodkiej należy dolać do jakiegoś tam innego roztworu, żeby ten roztwór wynosił 3%? No to tak, mamy jakąś tam ciecz, do tego dodajemy jakąś ciecz i z tego wyjdzie też jakaś ciecz. Mało to mówi, w porządku, ale teraz uzupełnijmy te kontenery. No to tak, tutaj mamy ile litrów słodkiej wody. Słodka woda, ok, słodka woda ma 0% soli, czyli zapiszmy 0%. I teraz ile tego mamy? No właśnie, pytają nas o to, ile litrów słodkiej wody, czyli x litrów. Dodać, no i do czego dolewaliśmy? Do 45 litrów wody morskiej, a woda morska ma 5% soli, czyli 5%. I teraz pytanie, a raczej no, dalsza część, aby zawartość soli w roztworze wynosiła 3%. Czyli tutaj po zmiksowaniu tego i tego chcemy otrzymać roztwór 3%. No i teraz pytanie, ile tego jest tej cieczy? No jest tyle, ile wlaliśmy, czyli x i 45. Zapisujemy x dodać 45. No i teraz jak te kubły, jak to zapisać? No to tak, bierzemy ilość tego roztworu i mnożymy przez właśnie procent, jaki tutaj mamy. No to będzie to x, czyli tyle, ile jest tego, czy po prostu litraż, ok, razy Procent. Tutaj akurat wyjdzie 0 z tego. Liczymy dalej. Teraz tak, 5% z 45. No to zapisujemy, że jest to, no 5% to inaczej 0,05 razy 45, bo to mnożymy. Tu też mnożyliśmy 0 razy x litrów, tutaj mnożymy teraz 5% razy 45. I to ma być równe 3% z tego czegoś, ok? Czyli 0,03 z x dodać 45. Tu musi być nawias, bo to jest nasz cały litraż, a to jest procent, nie? No i teraz co? Możemy to nieco uprościć, bo to i tak się skróci. Nieważne ile by tu było litrów razy 0%, da nam to po prostu 0. Czyli przepiszmy, że jest to, może się wycwanie, będzie po prostu to. Ok? No to teraz, co tutaj nie pasuje? No nie pasują te okropne liczby, przez które chcemy potem przemnożyć liczbę, ok? To jest to paskudne. Dlatego chcemy mieć liczbę całkowitą. Nic się nie stanie, jeżeli pomnożymy sobie to wszystko razy 100. Lewą część równania i prawą część równania. No to będzie to 5 razy 45. Tutaj mnożymy tylko jedną liczbę, nie? Tu jest mnożenie pomiędzy tym. To nie jest dodawanie, to nie jest odejmowanie. To jest akurat bardzo ważne. I to jest równe 0,03 razy 100 to będzie 3. No i nawias x dodać 45. Zamykamy nawias i już tutaj jesteśmy na ostatniej prostej. 5 razy 45 to będzie 225 i to będzie równe 3x dodać 135. Dobra, no i teraz co? Chcemy mieć samego x-a, to wywalamy 135 na drugą stronę i to będzie 125 minus 135, a to będzie 90, czyli 90 to jest 3x dzielone przez 3, x byłby równy właśnie 30. No to teraz mamy odpowiedź, idziemy tutaj, odpowiedź też jest ważna. Ile litrów słodkiej wody należy dodać do tego i tego, tak dalej. Ile litrów? Mamy 30. Tak, trochę trudne, ale to też jest jakby osobny dział, osobna kategoria, gdzie jest osobny sposób. Jeżeli tego nie rozumiesz, być może akurat przyznam szczerze, że nie zanosi mi się, żeby to nagrywać, no chyba że będzie naprawdę duży feedback w komentarzach, no to się zmotywuję i podlinkuję. A na razie robimy trochę bardziej typowe zadanie na równania z procentami, czyli tak. Kolejowy bilet ulgowy jest o 37% tańszy niż bilet normalny. Za 4 bilety normalne zapłacono o 23 zł mniej niż za 10 biletów ulgowych. Ile kosztował jeden bilet ulgowy? No to tak jak mówię, najważniejsze jest to, żeby sobie wszystko rozrysować i rozpisać. Tutaj nawet też wszystko rozpisywaliśmy, dlatego tutaj nie może być inaczej.
No to tak, mamy bilet ulgowy i mamy bilet normalny. I teraz wiemy, że ulgowy jest o 37% tańszy niż bilet normalny. No to normalny to jest x, a jak ten jest o 37% tańszy, no to będzie to, no trzeba zrobić mimo wszystko 100% minus 37 i wtedy nam wyjdzie, a zapiszę to, 100% minus 37% i to jest równe 63%. No i teraz tylko wiadomo, 63% tej ceny biletu normalnego. Czyli już zapiszmy sobie, zróbmy taką jakby ścianę, że to jest 0,63x. Po prostu 0,63% ceny biletu normalnego. No i teraz w zasadzie koniec z procentami, no bo musimy sformułować jakieś tam równanie. No to za 4 bilety normalne zapłacono o 23 zł mniej niż za 10 biletów ulgowych. I teraz ta część jest dla osób, które mają naprawdę problemy z równaniami, gdzie teraz te 23 zł wpisać, no bo nasze równanie by wyglądało mniej więcej tak. 4 bilety normalne, dobra, z tym sobie każdy jest w stanie poradzić, że 4x, 4 to jest ilość, a x to jest cena biletu normalnego. I teraz tak, coś z tym 23 trzeba zrobić. Jak ktoś jest trochę bardziej ogarnięty w równaniach, to ignoruje to, co teraz mówię. Że to będzie równe, ok, i co? No 10 biletów ulgowych, czyli no 0,63x razy 10. Czyli można sobie zapisać, że jest to 4x, to jest równe 6,3x. No i teraz właśnie, żeby to było równanie, jak sama nazwa mówi, ma być porówno, po lewej i po prawej stronie. Czyli gdzie trzeba wcisnąć te 23 zł? Czy to trzeba odjąć tutaj, czy dodać tutaj, czy co? Chodzi o to, że wyobraźmy sobie teraz tak, która strona jest cięższa? Tutaj jest 4x, a tu jest 6,3x. No to wiemy, że no kurde, tu jest za dużo, nie? No to żeby była równość po lewej i po prawej stronie, no to musimy tutaj dodać właśnie te 23 zł. Albo tutaj dodajemy 23 zł, albo tutaj odejmujemy 23 zł. To nie ma absolutnie różnicy, nie ma to żadnego wpływu na wynik, bo informacja jest dokładnie taka sama. Ja sobie tutaj zapiszę dodać 23. No i teraz te osoby, które bardziej ogarniały, już mogą słuchać, czyli że, no co, tu akurat już nie ma zbytnio problemów, bo liczymy to tak jak zwykłe równanie. Czyli 23 to jest równe, zapiszę 6,3x minus 4x to będzie 23 i to jest równe 2,3x. Teraz co? Dzielimy przez 2,3, bo chcemy mieć samego x-a.
Zatem zapiszę tutaj po lewej już x, że to będzie 23 dzielone przez 2,3. I teraz tutaj ja wiem, że to jest dla niektórych banalne, ale niektórym się gotuje na widok czegoś tak prostego. Często takie właśnie takie sytuacje występują, gdy mamy coś, załóżmy coś z zerem i wydaje się wynik, kurde, on jest banalny, ale zazwyczaj tutaj popełniany jest błąd. A ja już mówię, jak to zrobić tak totalnie, totalnie na spokojnie i bezpiecznie. No to tak, x to byłby równy 23 pierwsze dzielone przez inaczej 2,3, tak, jak ktoś zna wynik, to może napisać, nie musi tego oglądać. X to jest równe 23 pierwsze i teraz mnożymy razy odwrotność tego. 2,3 to inaczej jest 23 dziesiąte. My chcemy odwrotność, czyli będzie to 10 23, skracamy i to będzie dycha. Ja wiem, że większość tutaj pewnie skojarzyła, że można tutaj rozszerzyć, że to będzie w zasadzie 230 dzielone przez 23, tak czy siak wyjdzie 10, ale jak ktoś lubi zagrać na bezpiecznie, no to proszę bardzo. Była taka metoda. A no i się rozgadałem, ja już tutaj zapowiadałem kolejne filmy, a to nie jest zadanie wcale skończone. X wynosi 10, dobra, wracamy. X wynosi 10. Zapiszmy, że tutaj jest 10 zł, a oni pytają, ile kosztuje bilet ulgowy. No to co? 0,63 razy 10 to będzie 6,3. A teraz muszę pobawić się w montaż i słyszycie to, co mówiłem przed chwilą. Kolejne równania widzisz po lewej stronie, bez procentów, ale jednak, a po prawej stronie widzisz ogólnie playlistę związaną z równaniami. Także siemano, cześć.